Hejka! Jak myślisz, czy można stosować czas present simple jako czas przeszły? Jasne, że można! Spójrz sobie na ostatnie posty o dwóch sportowcach, którzy pobili rekord świata. Pierwszy gość, Czech, Dawid Vencel, pobił rekord świata w pływaniu w jeziorze pod lodem. Przepłynął prawie osiemdziesiąt jeden metrów, ale jak my to powiemy po angielsku, Czech David Vencel breaks the world record in under ice swimming in the lake. Czyli jak mówimy, że on pobił rekord świata, wydarzyło się to we wtorek w tym tygodniu, to znaczy pod koniec lutego dwa tysiące jedenastego, a jednak możemy powiedzieć o tym, że David Vencel breaks the world record in under, under ice swimming in a lake. Tak jest, ponieważ jest to fakt historyczny, ale jeżeli powiemy o tym w czasie present simple, to nasza wiadomość nabiera dynamiki, nabiera aktualności, nabiera znaczenia. Drugim przykładem, który się pojawił, właśnie był Austriak i Austriak Joseph Köberl pobił rekord świata w, w zanurzaniu się w kostkach lodu do szyi w pudełku, w takiej komorze. I jak my to przetłumaczymy? Tak jak jest napisane w poście, Austrian Joseph Köberl beats the previous world, world record for full body contact with ice. Yy, czyli on pobił poprzedni rekord świata, he beats the previous world record. To akurat wydarzyło się w zeszłym roku, jest to bardziej zamierzchła przeszłość, ale nadal możemy opowiedzieć o tym w czasie present simple, bo nadal jest to tak jakby flash news dzięki temu. I uwaga, zwykłą historię, chociażby starożytny Rzym, też możemy opowiedzieć w czasie present simple. Będzie to wtedy fajne, dynamiczne, czasami tak się opisuje. Dzięki, cześć, buźka, pa!